Hej, cześć, siemaneczko, jestem Wojtek i witam was w kolejnym odcinku Doom z serii, gdzie zabijamy demony. A dzisiaj udamy się do centrum przez przetwarzania Vegi, tak się chyba nazywa. Jestem Vega, tak nazywa się rozdział. Więc zapraszam do oglądania.
Masz tygiel, a dzięki niemu sposób na okiełznanie mocy studni. Planujemy cię tam wysłać. Vega przeprowadzi cię przez ten proces.
Przepraszam za chwilkę przerwy, ale musiałem sobie kasznąć. I nie, nie jestem chory na koronawirus, co na całe szczęście, widzowie. Zobaczmy więc mapę i przy okazji zadania i resztę eksploracji. Nie mamy już dronów ulepszających, ponieważ zebraliśmy już wszystkie. Zostały nam tylko sekrety. I oczywiście tutaj no, odblokowało nam się to jedno. Teraz z góry na dół będę po prostu ulepszał, bo to już jest mało wartościowe, tak jakby przedmioty, które nam zostały tutaj do ulepszenia. cztery, potem po czym sześciu. Dobra, tutaj sobie... Ym, tutaj możemy zobaczyć sobie jeszcze, jakie ulepszenia zostały. I zapomniałem jeszcze wydać przed nagraniem tutaj oczywiście w ten, w ten ostatni punkt. I tu są ostatni trzech, tak? Ostatnich, ostatni tak. Mamy o Vedze ostatnią notatkę, że sobie zacząłem film poczytać, ja ruszam dalej.
To mój główny obiekt operacyjny. To tutaj mnie stworzono i tu znajduje się moja główna jednostka obliczeniowa. Utrzymanie mojej zdolności operacyjnej wymaga około dwa i cztery terawata. Postanowiono jednak, że możemy wykorzystać tę moc, by wysłać cię do źródła portalu.
Nie przetrwam tej procedury i nie jestem w stanie dokonać samowyłączenia. Przeprowadzę cię więc przez ten proces. Wszystkie wewnętrzne i zewnętrzne drzwi obiektu zostały zamknięte. Musisz rozpocząć od znalezienia wejścia i wyłączenia systemów bezpieczeństwa.
Zanim się oczywiście tam udamy, chciałbym sobie tutaj poszu- poszperać, ee, poszukać rzeczy, które są mi potrzebne. Tu widziałem, figurka jest na górze, to się po nią udamy. Szukałem właśnie wejścia. Dobra, tutaj mam jakieś takie przejścia dziwne. No ja mam, mam figurkę pierwszą z tego etapu. Mamy oczywiście też tego. Broń. Czekajcie, bo ja questu nie przeczytałem. A, dokonaj na, na diablikach. Właśnie mieliśmy jednego diablika, niestety go zabiłem. Hmm, hmm, hmm. Tym, tym te granaty będą ciężkie i kokode, koko, kakodemona piłą mechaniczną też nie, to nie będzie akurat ciężkie, ale będzie to stwarzało różne problemy. Dajmy się jeszcze tutaj na dół, żeby oczywiście zeksplorować wszystko, co się da. Dobra, tutaj sobie wejdziemy tak. Oczywiście troszkę pancerza. Weźmiemy sobie najlepszy karabin do tak jakby wytłumiania de, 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 tych diablików. Dobra, kolego, weź odejdź. Dobra, mamy jedną, mamy jedno. To jest czyli takie od przodu. W sumie. Czekajcie, bo to resztę jeszcze się zrespiły jakieś, czy mi się wydawało. Teraz takie od góry zrobimy i teraz takie od tyłu chciałbym zrobić albo prawą nogę. Ale niestety zabił się, bo słaby. Słaby ten demon jest. Dobra, są one na górze. Dawaj, chodźmy na górę, więc. Skocz tutaj, kolego, bo bym chciał tutaj, tutaj bym chciał cię, tak jakby można powiedzieć. Aha. Ten tak łatwo padł. Dobra, udało nam się go ogłuszyć. Prawą nogę oczywiście wybieramy. Eee, no i zostało nam jeszcze od tyłu skręcenie karku. I nie wiem, jeszcze jakaś nam została jeszcze ten... Eee, ta egzekucja do zrobienia. Lamus jeden musiał wejść na ścianę. Niestety. Musimy się chyba udać na dół, tak. Musimy się udać na dół. Dobrze nam idzie eksploracja. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. Jestem ciekaw, czy będziemy mieli jeszcze styczność z tym demonem, e, cyberdemonem w tej części i z tymi właśnie bossami ogólnie, którymi mieliśmy przyjemność walczyć, czyli w sumie tylko tymi dwoma, więc ich nie było.
Moje systemy bezpieczeństwa działają w dwóch sieciach neuronowych kończących się w tym obiekcie naprawczym. Każdy punkt końcowy chroniony jest polem elektrycznym. Powinieneś jednak przetrwać jego działanie.
Zobaczmy jeszcze oczywiście mapę na sto procent, czy mamy wszystko. Tak, mamy wszystko. Więc chodzimy na dół. Udało nam się. Przepraszam za takie coś, ale mam lęk wysokości. Niestety. Dobra, weźmiemy jedną broń B F G. Czy amunicję do B F G. I co my musimy tutaj zrobić? A, musimy włączyć ten panel, co jest przed nami. Tutaj ten o.
Główna ochronna sieć neuronowa wyłączona.
Jakieś diabliki, bym chciał na nich dokonać tego zabójstwa. Dobra, jest jakiś diablik. Więc chodźmy po niego. Jak wygląda mapa? Została nam jedna tutaj orba taka e, właśnie do uzyskania umiejętności. Jest to chyba nieśmiertelność z tego co widzę, bo jest zielona. Tak, to była nieśmiertelność. Ale szał i tak wygrywa. Widzę z większością tych umiejętności takich. Ech, czy coś tu jeszcze mamy? Nie, nie mamy chyba nic. Jeszcze tylko wziąć amunicję trzeba.
Zapasowa ochronna sieć neuronowa wyłączona.
Chodźmy jeszcze potem pancerz, co tutaj jest. I chodźmy dalej. Teraz z tego panelu korzystam.
Moje kluczowe systemy operacyjne są teraz wrażliwe na atak. Zalecam zniszczenie na początku mojego systemu chłodzącego. Przyspieszy to proces destabilizacji.
Będąc na terenie objętym demonicznym zagrożeniem trzeciego poziomu, pamiętaj, że najważniejszy jest spokój. Poplecznik trzeciego szczebla nie wpadłby w panikę, nie rób więc tego i ty. W odróżnieniu od reszty twojego życia, praca tutaj ma znaczenie.
Jednym granatem następującą liczbę wrogów. Tak, jakbyśmy mieli jeszcze takich tych, tych słabszych takich właśnie, tego typu słabych. Ale niestety nie ma ich za wielu. Może jakoś ich tu sprowokujemy i jednym granatem ich wysadzę.
Czynimy z demonów broń dla lepszej przyszłości.
Wszystkich. Udało nam się zabić trzech jednym granatem, ale widzę, że chyba te różaki zrobiły. Tu i w lesie, dzięki sobie nie zrobiłem questa.
Będąc na terenie objętym demonicznym zagrożeniem trzeciego poziomu, pamiętaj, że najważniejszy jest spokój.
Szkoda. Jest tutaj coś?
Poplecznik trzeciego szczebla nie wpadłby w panikę.
Wygląda, jakby miała być
Nie rób więc tego i ty.
ee, coś ciekawego. Aha, słyszę tego. Antrypokuba.
W odróżnieniu od reszty twojego życia, praca tutaj ma znaczenie.
Dobra, staną przeszliśmy. Zobaczmy, co tutaj jeszcze możemy znaleźć. E, tutaj mamy chyba sekret. Bo widzę, że wszystko jest zamknięte. Niestety.
Czynimy z demonów broń dla lepszej przyszłości.
Chodźmy dalej. Zaraz odkryjemy, gdzie jest. Weźmiemy, weźmiemy sobie windę. Tutaj nie możemy. Tu też weźmiemy sobie windę. Tutaj słyszę, że mamy. A ile wchodzimy.
Będąc na terenie objętym demonicznym zagrożeniem trzeciego poziomu, pamiętaj, że najważniejszy jest spokój.
Czekajcie, bo tam coś otworzyłem i byłem jestem ciekaw.
Poplecznik trzeciego szczebla nie wpadłby w panikę, nie rób więc tego i ty.
Jestem ciekaw, co tam jest na dole. Tutaj mamy piłę oczywiście. Sobie ją weźmiemy. I niczego nie ma chyba. Z tego co widzę, tylko tak skrzynki przy... tak ciekawsko ułożone zostały przez twórców. Co tu mamy? A, tu mamy sekret w ogóle. No to będę go chciał oczywiście otworzyć. I poszukamy dźwigni jeszcze. Niestety. Szkoda, szkoda. Może tam się uda nam. Dobra, udało nam się zrobić zadanie kolejne. To chyba ostatnie było. E, czy tak, czy to tak, to było ostatnie. Na całe szczęście i teraz musimy tylko ulepszyć bronie swoje.
Dobra, udało nam się zrobić oczywiście kolejne wyzwanie. Tu mamy jakąś kartę niebieskiego dostępu. Nie wiem, co da, ona nam może przydać. Aha, tutaj.
Przyznano dostęp.
Dobra, otwieraj się. O, tutaj mam jakieś w ogóle miejsce. Gdzie to jest w ogóle? Aha, tam nad nami. Tam notatkę przegapiłem w ogóle, widzę. To zaraz po nią pójdziemy.
Przyznano dostęp.
Po nią pójdziemy i wam pokażę. Przeczytacie sobie treść oczywiście, jeżeli będziecie chcieli. Oczywiście sekret jest to strażnik. Dostałem notatkę odnośnie właśnie tego. Drugą będziemy mogli znaleźć tam. O Boże, ten mnie atakuje upiór. Nie zauważyłem go. Czy coś tutaj jest? Chyba tutaj niczego nie ma. Czy nie wiem. A, jest dźwignia. Proszę państwa. Jest i dźwignia do tego pokoju, co tam był. Zaraz tam wrócimy, lecz... A, tu jeszcze jest takie coś. Dobra, to zanim tam zlecimy, chciałbym się cofnąć i sobie to wziąć. E, jeżeli chodzi o ten... A, tu jest takie przejście na dół jeszcze. Gdzie to było w ogóle?
Czynimy z demonów broń dla lepszej przyszłości.
A, za tym wejściem tutaj było, dobra. To, to była notatka, jeszcze jej nie wziąłem, także... O upiorze możecie sobie zacząć filmik i poczytać. Ja i lecę dalej. Czekajcie, bo to był chyba skrót do tego na dół.
Będąc na terenie objętym
Tak, jesteśmy, witamy w kolejnym sekrecie. Co to jest? To jest yy, mikstura, która zwiększa, która nas leczy. Coś tu jeszcze mamy? Czy raczej to już wszystko z tego poziomu? To już wszystko, także lećmy dalej. Yy, jakoś tędy się szło chyba. Tam nam. Chodźmy po tą orbę. Co tam była. Bo bym chciał ją wziąć. Tu ma właśnie. Udało nam się przy okazji z, uzyskać statystyki. Co my tu mamy? A, tu pod nami jest figurka w ogóle. Super. I mamy kolejną figurkę z tego etapu gry. Super, podoba mi się. Super i super. Przepraszam, że tak już mówię super, ale <laughs> brak mi słów. Coś tutaj mamy, raczej nic nie mama. Dobra, jak wygląda tutaj jeszcze ten? Jeszcze został nam jeden sekret i jeden elitarny strażnik. A tutaj co to jest? To była chyba ta kolej. Cała. Tam widzę, tam widzę strażnika i tam dalej jest e, nasz cel chyba. Nie, nie, tu mamy cel, dobra, nieważne.
Ale nic chyba nie przegapiłem z góry oprócz tego takiego leczącego. Tak, wszystko to już z góry. Chodźmy na dół.
Podczas wczesnych testów protoplazmowych obwodów Vegi temperatura przekraczała jeden i dwie dziesiąte megakelwina, co stanowi sto siedemdziesięciotrzykrotność temperatury powierzchni Słońca. Aby poradzić sobie z takim żarem, zbudowano potężną superchłodzącą konstrukcję chroniącą kilometry obwodów oraz miliony centrów przetwarzania.
Eee, mogliśmy słyszeć ciekawostkę odnośnie chłodzenia Vegi.
To jedyny system chłodzący w historii, w którym osiągnięto zero absolutne. Jego dopracowanie zajęło lata. Zniszcz wszystkie cztery generatory chłodziwa.
Uwaga!
Gdy przestaną funkcjonować, moje główne systemy powinny zacząć się wyłączać.
Temperatura rdzenia rośnie. Uwaga! Temperatura rdzenia rośnie.
Tak, my zaczniemy walkę oczywiście. Spowodujemy to, że wszystkie demony się uaktywnią. Żebyśmy mieli z kim walczyć. A ty, a ty co tutaj robisz, gościu? Nie ma pajacowania. Dobra, czekajcie, szukam kolejnego. Gościu, no proszę mnie. Dobra, tu jest chyba, widzę.
Uwaga! Temperatura rdzenia osiąga wartości krytyczne.
Gdzie jest ostatni, mnie to ciekawi. Jest przed nami gdzieś. A ten koń, dobra.
Trwa topienie rdzenia.
Dobra, bijemy się. Czekajcie, bo tam widziałem chyba orbę, tak, tam jest orba jakaś. Taka, która powoduje, że dostajemy boosta do statystyk. Więc ja bym chciał ją wziąć. Co to, to jest? Się zbugowało. A, ona jest pod nami, dobra. Co to jest? A to jest gniew. No to dobra, ale lecimy sobie z gniewem tego. Dobra, gdzie mamy te potwory? Demony znaczy się. Wszyscy. A nie, jednak nie, bo tam się nie otworzyło to, albo tam mamy przejść. Czekajcie, jeszcze są przeciwnicy.
No jak tu nikogo nie ma, to kogo mamy się pozbyć? Bez sensu. Dobra, tu jest jeszcze ten antropokub. Traktujemy go B F G oczywiście. To już chyba wszyscy.
Dziękuję. Możesz teraz przejść do mojego rdzenia i tam
Przepraszam, że przerywam dialog, ale staram się szukać tej notatki jednej.
zakończyć proces.
Dobra, tu jest. Ostatnia notatka o antropokubie, możecie sobie przeczytać. A ja lecę dalej. Postaram się ukończyć ten etap, żebyśmy mieli co oglądać w jednym odcinku, a nie, a nie czekali na następny. Najwyżej się film będzie przesyłał trzynaście tysięcy godzin. No co jest? Nie mogę skoczyć tutaj? A, tutaj muszę to kliknąć, dobra. Nieważne.
Pociąg poniżej zabierze cię do wejścia.
Jedziemy, kolego. Pokieruj już tam swój statek.
Jeśli chcesz zdobyć dostęp do mojego rdzenia, musisz zlikwidować demony w następnym pomieszczeniu.
Pociąg znaczy.
Głupek. Dobra, chodźmy dalej. Poszukajmy sobie tutaj przedmiotów, które są tutaj jeszcze do zebrania. Mamy tutaj oczywiście amunicję do B F G, czyli e, najbardziej potężnej teraz na chwilę obecną broni w tej grze. W Eternal oczywiście wszystko zostało zbalansowane, mam nadzieję, bo sam nie grałem, nic nie oglądałem, więc możecie mi zaspoilerować lub mnie po prostu uświadomić, jak jest w Doomie Eternal. Na razie chodźmy dalej. Dobra, tam widziałem pancerz, ale nam się śpieszy, więc weźmiemy sobie kiedy indziej pancerz. A tu bo pamiętam... Tak, tu jest strażnik.
Tracę możliwość zapamiętywania.
O, jak ja go tam mam dojść?
Kontroluję sieci neuronowe w stopniu jedynie minimalnym.
Dobra, weźmy sobie po ten... Szybko po to.
Gdy rdzeń Vegi zostanie zniszczony, strumień energii wciągnie cię z powrotem do piekła. Ustaliliśmy dla ciebie punkt docelowy, pojawisz się przy studni. Użyj tygla, by ją wyłączyć, a portal na Marsie zostanie zamknięty na zawsze. Nie dadzą ci tam dotrzeć bez walki, ale chyba właśnie tego chcesz, nieprawdaż? Tym się przecież zajmujesz.
Weźmiemy się jeszcze podleczymy. I szybko wymienimy jedną z run, bo ta run... Bo ta runa, która podowo-, powo-, a, bo mamy ją i tak ulepszoną. A nie, nie mamy jej ulepszonej chyba, tak? Czy co to mamy tutaj? Mhm. Dobra. Czy ja je wymieniłem w, w jakimś tam odcinku? Nie pamiętam. Powiem wam szczerze, widzowie. W sumie sobie teraz tak myślę, że lepiej by było, jakby nagrywał cały jeden etap, bo byśmy, byście mieli krótsze odcinki, ale tam to jest takie małe. Z małym przymrużeniem oczka można sobie tutaj to zamknąć. O, mam tutaj Wegę, tak, to jest, to jest Vega, tak? Ale on wielki. To są chyba jego te rdzenie całe, procesory a, neuronowe. Dobra, jak na razie idzie dobrze, mam nadzieję, że nic nie skoczy nagle, nie będę musiał z niczym walczyć.
Proces zakończony.
Dziękuję, Vego.
Żałuję wielu rzeczy, doktorze Hayden.
I to tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie subskrypcję i lajka. Jeżeli zostawiliście, to oczekujcie następnych materiałów, czy to z tej serii, czy to z innej. No i co? No i do zobaczenia.